I'm waking up to ash and dust. I wipe my brow and I sweat my rust. I'm breathing in the chemicals. I feel it in my bones, enough to make my system blow. Welcome to the new age, to the new age. Welcome to the new age, to the new age. I'm radioactive, radioactive.
Siemanko kochani, z tej strony Noxen. Witam was w przeglądzie modów. Dobra, dzisiaj zajmiemy się, oczywiście w pierwszym odcinku, dzisiaj zajmiemy się um, modem TooManyItems. Tak, co on dodaje i co robi. Więc zapraszam do oglądania. A więc um, mod dodaje, no oczywiście nam salę, jak zwykle, nasze bloczki, e, miksturki, fajerwerki i wszystko, co jest w najnowszej wersji Minecrafta, plus różne fajne e, spawnerki. Tak, e, no to może zacznijmy od e, górnego lewego rogu, tak? Tu jest delete mode is off. Jeżeli go włączę i nacisnę na przykład na ten kilo, to on się po prostu usunie, tak? Tu mamy survival, creative i adventure. No to creative to wiemy, survival też i adventure, czyli nie możemy nic e, bulić, tylko możemy budować. Ok. Jedźmy dalej. Tu mamy set time i noc i dzień, jeżeli, ale ja nie mogę wam tego pokazać, ponieważ tu mam zrobione z command blocka, już wam pokazuję. O Jezu, zgubiłem się. Tak, tu jest, że... A nie, tu jest game rule. Aha, no bo tu mam jeszcze oprócz tego jeszcze jednego command blocka, gdzie mam ustawionego... Dobra, nie pokazuję wam tego, bo to szkoda czasu. E, gdzie mam ustawionego, że po prostu ciągle jest dzień lub... E, no tak, że ciągle jest dzień. Ok, to jedźmy dalej. Tu jest difficulty, czyli peaceful, easy, normal, hard. No to chyba każdy się połapie. I następne, no to czekajcie. Mm. Wezmę sobie ogień, podpalę się. Co daje to? E, tu na przykład mogę sobie dodać jedzenie i serduszek, jak widzieliście. <clears throat> Nie mam dwóch serduszek. Naciskam to i mi się regeneruje. Ok, niech się skończy palić.
E, dalej, no to tu mamy skrzynkę, czyli tu mamy wszystkie bloczki, tu mamy gwiazdkę, czyli nasze ulubione rzeczy. Tu możemy sobie stworzyć różne rzeczy, na przykład Kill of City, takie różne takie, no to pokaż, nie, no pokażmy taki, no. I mamy taki kill off. Bardzo szybko kopię. Kurde, mapę zniszczyłem. Dobrze. No to dalej. Dalej możemy sobie potkę zrobić, na przykład na spina czwórkę na trzy minuty. A, tak. I mamy speed cztery. Tego się na razie chyba w Minecrafcie nie da uzyskać. Tak, nie da się. I ostatnie to możemy sobie stworzyć e, własne fajerwerki. Znaczy fajerwerki. No, można stworzyć fajerwerki, tak. No to, to tyle z Minecrafta. Widzimy się zaraz na moim pulpicie, gdzie będę, e, gdzie będę wam pokazywał, jak wgrać całego moda. Ok, jesteśmy na moim pulpicie. Wchodzimy w start. Wpisujemy procent A P P data procent Enter. Wchodzimy w kropkę Minecraft, w bin, Minecraft jar. I archi- otwieramy oczywiście archiwizerem WinRAR. Tu możecie mieć e, ten e, folder metainf, to najlepiej go usunąć. E, mody, tu są moje mody, tak. Otwieramy TooManyItems. Bierzemy wszystkie pliki i przerzucamy do Minecraft jar. Gdy się już przerzuciło, możemy otworzyć od nowa Minecrafta i zobaczymy, czy nasz mod będzie działał. Oczywiście działa. To ja wam dziękuję za oglądanie. Jeżeli się spodobało, daj łapkę, suba i komentarz. Jeżeli nie, to daj ten komentarz i napisz w nim, co ci się nie podobało i dlaczego. I możecie mi pisać, jakie mody mogę robić. Ja jestem Noxen. Cześć, czołem i pa.